Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witajcie. Dzisiaj ponownie z lasu. Idziemy do lasu zrobić hałasu. A tak serio to jesteśmy na grzybkach, słuchajcie. Miejsce moje, tam gdzie zawsze sobie chodzę. W sumie ostatnio co tydzień tutaj przychodzę za grzybem. Dzisiaj koszyczek. Jednego tutaj prawdziwka zdeptałem, ale go wziąłem. No i tak idę, idę, patrzę. I zobaczcie sami. Zobaczcie, jaki grzyb. Tu już jest kolejny z tych takich dużych. Wiadomo, ślimaki jadą z koksem. Też głodne. No ale jeśli będzie zdrowy, to ląduje w tym koszyku tutaj. Także ja idę dalej w las, zabieram tego gościa i zobaczymy, czy coś jeszcze znajdę. Pozdrowionka. No, grzybka zabrałem, słuchajcie. Wygląda na to, że tam żadnego robaka w środku nie ma. Tylko ślimaki go troszeczkę zmasakrowały. Tak to u mnie wygląda. W dole tam droga. Ja tylko w sumie na króciutko swoje miejsce. Tam gdzie zawsze chodzę, czyli jakaś taka godzinka w lasku. Co będzie, to będzie. I do domciu później. Fajne miejsce. Zobaczcie tam po drugiej stronie jaki duży grzyb. Też mega. No ale widzę, że jest zjedzony. I stąd widzę, że chyba z tego nic nie będzie. No nic, zobaczymy. O, też taki jak ręka duży. Chociaż, zobaczcie, kapeć, bo kapeć. Pleśni nie widać. Do suszenia może się nada. A, słuchajcie, ja go tu już tutaj robak go zjadł. Szkoda. Widzicie? Nie nada się do niczego. Szkoda.
Rozglądamy się dalej. No ale tutaj widzę, coś tutaj porosło, słuchajcie, mimo to, że tam w tygodniu w nocy za ciepło nie było. Dzisiaj przykładowo tylko 3,5 stopnia. Ale mamy tutaj prawdziwego. Dobra. Zabieramy. Ten wygląda, że robaka w środku nie ma, tylko ślimaki go zrobiły. Tutaj podejrzewam, że zwierzyna grzyba przewróciła, ale ten to jest konkret. Zobaczcie. Naturalnie zabieram go. Wygląda na zdrowego. Tam jeszcze jednego takiego zjedzonego widziałem. <clears throat> Tak jak ten. Niech go zjedzą do końca. Dobra, kręcimy dalej tutaj w tym miejscu. O, <clears throat> zobaczcie sobie, kanie się pojawiły. Tu jest młodziutka kania, ale ją zostawimy. Niech sobie rośnie. Może znajdę później jakieś większe. Zobaczymy. Szukamy dalej prawdziwków. O, tutaj bodajże opienki sobie rosną. Tam też. Ale nie zbieram. W tamtym roku zbierałem pyszny grzyb. Ze słoika sobie w marynacie zrobiłem pyszny grzyb, ale w tym roku nie chcę. No, gdzie są te prawdziweczki jeszcze? No, jeszcze z pół godzinki pokręcę i będziemy zawijać. A te liście tutaj to jest, słuchajcie, jakaś masakra, nie? Normalnie, żeby grzyba tutaj znaleźć między tymi liśćmi, jest naprawdę ciężko, ale mamy kolejnego. Dobra, tniemy chłopa i zabieramy. O, zobaczcie sami, jak u mnie potrafią nawet grzyby rosnąć. Zobaczcie na tego tutaj. Tak sobie rośnie i niech sobie dalej rośnie. Nie będę go zabierał, ale był duży. Fajnie.
No dzisiaj nie mam za wiele, powiem wam. Z mojej miejscówki tylko tyle. Ale jeszcze w drodze powrotnej wejdę w jedno miejsce. Może coś się dozbiera. Tutaj zobaczcie, jaki przeoczyłem. Tutaj jaki sobie rósł duży, potężny grzybek. Grubo. O, tak sobie tutaj kanie rosną. Tu, tam jeszcze dwie. Za mną tam jeszcze są tak samo. Zabiorę je z sobą, zrobimy jakieś schabowe. Tam też jeszcze jedna jest w dole. Zabieramy. O, taka fajna. Będzie mały schabowy. Super. No kochani, ten wypad tutaj to chyba kanie uratowały. Trochę kani nazbierałem. Będziemy w domu smażyć pyszne kanie. W sumie pierwszy raz w tym roku będę jadł smażone kanie. No i tyle, słuchajcie, no jak na godzinkę czasu moim zdaniem jest ok. Nie ma tragedii, nie ma za wiele, nie ma za mało. Także dzisiaj z lasu wychodzę niemieckiego przepisowo. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.